Witam serdecznie w moim kolejnym poradniku, to ja, D J Roger, i dzisiaj y, pokażę wam, jak y, pobrać y, program do tworzenia gry trzy D. Wchodzimy na stronę, link podany w opisie. Y, właśnie wygląda to tak, y, możemy tworzyć tutaj samochody, domy, budynki latające w kosmosie, wyścigi rajdowe, y, jak widzicie, kosmiczne jakieś tam. To wasze projekty są i właśnie dzięki temu programowi możecie tworzyć gry trzy D. On jest na e, Windows osiem, Windows siedem, Vista i na X P. Tak, i właśnie więcej nie mogę wam nic powiedzieć za bardzo, nie mogę go pokazać, ponieważ nie będę go pobierał. E, ponieważ, e, gra, e, robiłem go już kiedyś, ale, e, to tylko dla filmu, więc niestety nie pokażę już wam go. E, musicie go sobie pobrać i samemu sprawdzić. No więc, e, ja już kończę ten, e, poradnik. E, co jeszcze mogę wam powiedzieć? Subskrybujcie i zostawiajcie łapki w górę.